Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy niektórzy mówili o świątyni, że jest przyozdobiona pięknymi kamieniami i darami, Jezus powiedział: przyjdzie czas, kiedy z tego, na co patrzycie, nie zostanie kamień na kamieniu, który by nie był zwalony. Zapytali go: nauczycielu, kiedy to nastąpi i jaki będzie znak, gdy to się dziać zacznie? Jezus odpowiedział: strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić: to ja jestem oraz nadszedł czas. Nie podążajcie za nimi i nie trwóżcie się, gdy posłyszycie o wojnach i przewrotach. To najpierw musi się stać, ale nie zaraz nastąpi koniec. Wtedy mówił do nich: powstanie naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Wystąpią silne trzęsienia ziemi, a miejscami głód i zaraza. Ukażą się straszne zjawiska i wielkie znaki na niebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Każdy rolnik wie i zna taki moment, w którym potrzeba rozpocząć z żniwa. Wie, kiedy jest za wcześnie, żeby, żeby zaczynać żniwa, ale też pewnie wie, że jest taki moment, kiedy jest za późno. Każdy rolnik potrafi wyczuć intuicyjnie, że to jest właśnie ten czas, ten dzień. Podobnie przy zbiorze winogron. Jest taki moment, kiedy trzeba rozpocząć zbiór winogron i wcześniej jest za wcześnie, ale może być też i za późno. Ten obraz tego odpowiedniego dnia, tego właściwego dnia, tego dnia dojrzałości widzimy w fragmencie Apokalipsy, który odczytaliśmy. Jan, święty Jan w Apokalipsie w tym fragmencie mówi nam, że przychodzi taki dzień, który jest dniem dojrzałości całej ludzkości, całej ziemi i to będzie dzień, w którym rozpocznie się ten, te żniwa, rozpocznie się zbiór winogron, co jest obrazem Dojrzałości człowieka i tego, że Pan Bóg w tym dniu będzie oczekiwał od ludzi właśnie tej dojrzałości. W tym dniu, w którym On zna, w tym dniu, w którym On wie. Więc Pan Bóg wie, jaki jest dzień właściwy do tego, żeby rozpocząć te żniwa, żeby oczekiwać od człowieka tego, żeby był dojrzały, żeby przyniósł owoc w swoim życiu, by jego życie przyniosło plon. Pan Bóg o tym wie i jaki to jest dzień wie. I ten, ta historia oczekiwania na ten dzień jest taką historią, w której zdarzają się takie sytuacje, o których mówi dzisiejsza Ewangelia. Że w tej drodze dojrzewania człowieka zdarzają się takie sytuacje, o których mówi dzisiejsza Ewangelia. A w dzisiejszej Ewangelii usłyszeliśmy o tym, jak Jezus w Jerozolimie jest ze swoimi uczniami. Uczniowie podziwiają świątynię i Jezus mówi, że z tego, co podziwiają, nie pozostanie kamień na kamieniu. Pan Jezus pokazuje, że w tej historii dojrzałości, dojrzewania człowieka czy ludzkości jest, są takie momenty, w których ulega zburzeniu to, na czym człowiek wszystko budował. To, co podziwiał. To, co dla niego było już takie stałe, niezmienne, co było przejawem wielkości człowieka, wielkości jego myśli, wielkości jego umiejętności. Pan Jezus mówi, że przychodzą takie dni, kiedy to wszystko legnie w ruinie, kiedy to wszystko przestanie być znakiem, jakim było do tej pory. I drodzy, w tym właśnie dniu Pan Jezus zapowiada, że pojawią się ci, którzy będą pokazywali, że są tymi, którzy dadzą poczucie bezpieczeństwa. Ci, którzy powiedzą, my wytłumaczymy, dlaczego tak się dzieje. Przyjdą ci, którzy powiedzą, my wiemy, dlaczego tak się dzieje. I Pan Jezus przestrzega, żeby nie iść za nimi. Pan Jezus mówi o tym, że kiedy przychodzi taki dzień, kiedy wiele rzeczy się gdzieś wali człowiekowi w życiu, to żeby pozostać wiernym Panu Bogu i nie słuchać tych, którzy dają gotowe rozwiązania. Żeby nie iść za tymi, którzy stając na miejscu Pana Boga powiedzą, my wiemy, co się dzieje w Twoim życiu, my Cię poprowadzimy, my pokażemy prawdę. Zobaczcie, drodzy, że myślę, że tak dzieje się też w życiu każdego z nas. Że przychodzi taki moment, kiedy nagle gdzieś w gruzy legnie to, co dla nas jest takie stałe i takie pewne.
Zawirowania w naszym życiu, w naszych rodzinach. Zawirowania, które są obecnie też i w Kościele. Widzimy je, czujemy. I zobaczcie, drodzy, że w tym czasie my szukamy tego, co będzie dla nas bezpieczne, co nam da poczucie bezpieczeństwa. I jakże dzisiaj wielu jest takich, którzy powiedzą, ja Tobie dam poczucie bezpieczeństwa. Ja Ci powiem, co jest dla Ciebie bezpieczne. Tak? Ja Cię poprowadzę. I Pan Jezus na ten czas, który też przeżywamy, mówi nam, bądź wierny. Bądź wierny Kościołowi. Trwaj w tym miejscu, w którym jesteś. Pan Jezus mówi, to ja Ci dam poczucie bezpieczeństwa, to ja Cię poprowadzę. To ja Ci pokażę, jaką drogą masz pójść. Tylko jedno Pan Jezus prosi o to, żeby, żebyśmy się nie bali, nie trwożyli. Bo kiedy będziemy się bali tego, co utraciliśmy, tego, co nam legło w gruzach, sytuacji, którą przeżywamy, to będzie kierować nas obawa i lęk. A Pan Jezus mówi, że kierować ma nami wiara. Wiara i zaufanie. Chciejmy więc w tej drodze dojrzewania naszego do tego dnia, który Pan Bóg nam wyznaczy, właśnie kierować się wiarą i ufnością w to, że Pan Bóg wszystko wie. Że Pan Bóg wie, dlaczego tak się dzieje w moim życiu, a nie inaczej. Że w tym życiu takim, jakim jest, moim własnym życiu, Bóg jest obecny. I On mnie prowadzi w tym życiu. I On jest tym, który daje mi poczucie bezpieczeństwa i pewności. Chcielibyśmy więc tylko trwać w tej postawie zawierzenia i w postawie zaufania Panu Bogu. On będzie nas prowadził. On da nam odwagę. On będzie tym, który pomoże nam pokonać lęk i obawy. On będzie tym, który wniesie pokój w nasze serca wobec tego wszystkiego, co będzie się działo, co się dzieje w naszym życiu. Bóg przyjdzie z łaską pokoju. I chcielibyśmy w tym pokoju żyć, co będzie przejawem też właśnie naszej takiej dojrzałości, zaufania Panu Bogu, zawierzenia Jemu samemu.